Radość nas rozpiera i serce nam bije, że nasza miejscowość jest już cała w gminie, że nasza miejscowość jest już cała w gminie. Dziś mamy dożynki, gospodarzy święto, bo już w naszej gminie zboże z pól sprzątnięto, bo już w naszej gminie zboże z pól sprzątnięto. Wszystkich tu zebranych serdecznie witamy, zgodnie z obyczajem ładnie odśpiewamy, zgodnie z obyczajem ładnie odśpiewamy. Jechaliśmy drogą szerokim gościńcem i przyjechaliśmy z dożynkowym wieńcem, i przyjechaliśmy z dożynkowym wieńcem. Kiedy nasza grupa będzie to śpiewała, to na cały powiat będzie pieśń leciała, to na cały powiat będzie pieśń leciała. Na takie wesołe plonów świętowanie, bo w tym roku mokro niewiele zostanie, bo w tym roku mokro niewiele zostanie. Ważną jest osobą pan burmistrz w urzędzie i on jako pierwszy odśpiewany będzie, i on jako pierwszy odśpiewany będzie. Ten nasz burmistrz Mirek to facet morowy, zawsze do pomocy jest wszystkim gotowy, zawsze do pomocy jest wszystkim gotowy. Kiedy chodnik zaczął, dużo było pracy, to nasz burmistrz Mirek nie spał kilka nocy, to nasz burmistrz Mirek nie spał kilka nocy. Dalej niech się stara, chwalić go będziemy, a w przyszłych wyborach na pewno poprzemy, a w przyszłych wyborach na pewno poprzemy. Wiłyśmy ten wieniec od wiosny do lata, bo Musi być śliczny dla wioski i miasta, bo musi być śliczny dla wioski i miasta. Ile kłosów zboża, a w tych kłosach ziarna, a z tych spraw się składa twa praca ofiarna, a z tych spraw się składa twa praca ofiarna. Ta wioska Opoka w całej gminie słynie z tego, że kobiety uparte jak nigdzie, z tego, że kobiety uparte jak nigdzie, zabawić się lubią, no i z tego słyną, a przy tym jest każda dobrą gospodynią, a przy tym jest każda dobrą gospodynią. Dziękujemy dzisiaj Bożej Opatrzności za plony, za siłę w trudnej codzienności, za plony, za siłę w trudnej codzienności. Życzymy Wam wszystkim wszystkiego dobrego, no i do czekania do roku drugiego, no i do czekania do roku drugiego. Dziękujemy bardzo.